Dzień dobry, dzień dobry, dzióbeczki. Dzisiaj mamy takie zadanko do rozgromienia. W trójkącie KLM poprowadzono wysokość KN. Długość niektórych odcinków opisano za pomocą wyrażeń algebraicznych. KL 2y, LM 2x, KN jest K plus 1. Dokończ zadanie, wybierz prawdziwą odpowiedź spośród podanych. Pole trójkąta KLM opisano wyrażeniem KLM, czyli musielibyśmy mieć całe to MN, to jest, nie mamy tego, ok. LN mamy, LN też nie mamy, bo wzór na pole trójkąta jest 1 druga razy A razy H. I teraz musimy kminić. Mamy tutaj opuszczoną naszą wysokość. KL jest bok, ok, ale to nam się nie przyda niestety. LM, dobra, LM mamy, mamy podstawę LM, super, czyli u nas to będzie 1 druga razy LM, czyli 2x, a H, KN jest, to mamy tutaj K plus 1, czyli będzie razy K plus 1. I teraz, kochani, o, tutaj się skróci to z tym, czyli zostanie nam x razy K plus 1. I teraz, kochani, czy mamy taką odpowiedź? Dziś mamy oczywiście odpowiedź A. I tyle. Wzór na pole trójkąta 1 druga razy podstawa razy wysokość, która jest właśnie na nią opuszczona. To ML to jest naszą podstawą tutaj, a KN jest naszą wysokością tutaj. Tyle. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie do końca. Jeżeli cokolwiek zrozumieliście z tego odcinka, zapraszam Was do udostępniania go u siebie na Facebooku, Instagramie albo TikToku. Pozdrawiam Was ciepło i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia! Yo, jeżeli filmik się podobał, możecie oznaczać znajomych, którzy uwalą maturę w najbliższym czasie lub w przyszłym roku. Zajrzyjcie koniecznie na opis pod filmikiem. Tam na dole są tam linki do poszczególnych działów, także każdy uczy się konkretnie tego, z czym ma problem. Super, wszystko jest podzielone na działy. Świetnie. Jeżeli filmik Ci się podobał, podeślij go koniecznie swoim znajomym najbliższym. Daj lajka, daj łapkę w górę. Dziękuję za to serdecznie. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco z każdym najnowszym zadaniem wrzuconym na właśnie niego. Zadania są publikowane codziennie. Więcej. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmików na kanale, dajcie znać w komentarzu koniecznie. Dziękuję Wam za to. Dziękuję za każdy komentarz, za ten feedback. Dzięki niemu ten kanał się coraz szybciej i prężniej rozwija. Zapraszam Was serdecznie do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Serdecznie dziękuję za każde. Postaram się szybko wrzucić na kanał rozwiązanie. Co więcej tego zadania, z wytłumaczeniem i objaśnieniem oczywiście. Zapraszam wszystkich do komentowania, czy wszystko było jasne i klarowne, czy czegoś nie do końca zrozumieliście. Dziękuję Wam serdecznie za to, że jesteście. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia. Cześć!